Dziś też zapraszam Cię do serii bezpłatnych wiadomości, czyli takiego kursu e-mailowego bezpłatnego o 10 najważniejszych krokach, dzięki którym pozbyłam się zajadania emocji i stresu. I do szkolenia o silnej woli wobec jedzenia, co ją osłabia, co ją wzmacnia i co działa lepiej niż silna wola, czyli to jest taka instrukcja obsługi własnego apetytu, niezależnie od tego, czy się zajada emocje, czy nie, po prostu apetyt rządzi się pewnymi prawami i silna wola rządzi się pewnymi prawami i tutaj te sekrety zdradzam. A przede wszystkim zapraszam do rozważenia udziału w programie Emocji się nie je, bo to jest właśnie cel tego programu. Pokazać Wam schemat zajadania emocji oraz to, jak go przerywać na każdym etapie, a bardzo ważnym elementem tego schematu jest właśnie oswojenie się ze światem własnych emocji, zrozumienie własnych emocji i nauka radzenia sobie z nimi bez pomocy jedzenia.